No to niech te klasy tak pozostaną, jak one są, bo naprawdę, patrząc na to wszystko w tych większych klasach, czy to jest w gimnazjum, czy gdziekolwiek, jeżeli jest większy poziom nauczania, te dzieci mają jeden, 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 jeden. Naprawdę to jest ciężko nauczyć te dzieci, żeby wszystkie po prostu poszły z tym programem, bo program jest naprawdę przeładowany dzisiaj. Materiału jest coraz więcej. No, ja myślę, że pan dyrektor i pan wójt, to wasze są problemy. My chcemy, żeby te dzieci miały tylko dobrze. Żeby pan dyrektor i pan wójt razem się spotkali i niech razem myślą jakąś strategię.
Za miesiąc skończą się szkole pieniądze w ogóle. Nie będzie nawet na opał, więc y, po, y, powiedzcie mi, mi, kochani, skąd ma, ma jeszcze dyrektor szukać oszczędności, je, jeżeli dostał trzydzieści sześć procent środków?
Ja no, na pewno nie dopuszczę do tego, żeby szkołę zamknąć i opału nie będzie. Bo wtedy, e, wtedy jest taka prawda, że e, byście, byście mnie państwo no, na pewno z tej gminy wyrzucili, no, jakbym zamknął taką dużą szkołę. E, ja wiem, że pan ma e, boli, że pan jest ojcem i e, tak liczne klasy, ja liczniejsze klasy. E, w tej chwili też jest, jeszcze raz e, chciałbym tutaj zakomunikować, spotkamy się e, z dyrektorem i może e, znajdziemy inne oszczędności, gdzie może będzie to pięćdziesiąt czy sto tysięcy e, złotych e, i może dojdziemy do takiego, że e, nie trzeba będzie wyłączyć e, może poprzez tylko czwartą. Tam jest tylko, no tam jest raptem dwadzieścia siedem e, dzieci. Może faktycznie pierwsza klasa to może jest ten e, początek i
Podwyżka, której jeszcze nie było, od września ma nastąpić, również będzie miała pokrycie w subwencji. To są te cięcia etatów nie wpłyną na oszczędności podstawowej i gimnazjum są całkowicie pokryte w subwencji. My otrzymamy
jeśli w szkole dwa etaty odejdą, to wiadomo, że subwencja nie będzie taka sama, bo ilość dzieci się nie zmniejszy.
To subwencja będzie mniejsza. Na, na skład subwencji w tym roku cztery i pół tysiąca na dziecko jest ilość uczniów, liczba nauczycieli i ich wykształcenie. To jest, to całość tworzy subwencję oświatową.
Byłam os- osłem, tak to się kiedyś nazywało. Teraz to się nazywa dysleksja. Moje dziecko też jest dysleksją i się nachodziłam, naprosiłam, żeby ktoś inaczej traktował dziecko, które ona chodzi do klasy, gdzie są dwadzieścia trzy osoby, dwadzieścia sześć osób.
Tak, no to ile trzeba było się naprosić, żeby ją traktowano też normalnie, żeby był czas dla niej też ekstra, taki, żeby nauczyciel podszedł, powiedział, coś wytłumaczył. A teraz jak pan mówi, że takie duże klasy będą, to co to będą znowu matoły, znowu matoły wyjdą i takimi matołami pan będzie rządził. To no.
Może, może o to chodzi.
Winno nastąpić zmniejszenie wydatkowania na co najmniej dwa etaty wynagrodzeń nauczycielskich. Krótko i węzłowato na ten temat. Natomiast ja tutaj jestem troszeczkę osobą z zewnątrz. No z jednej strony nie dziwię się Państwu, jesteście w iście komfortowej sytuacji, klasy są kilkunastoosobowe. Sam mam dziecko do czwartej klasy szkoły podstawowej chodzi i ta klasa od pierwszej, to jedna z lepszych szkół, zawsze była dwudziestokilkuosobowa. Natomiast zrozumcie Państwo również, że gmina nie może z roku na rok coraz więcej kwot wydatkować na utrzymanie oświaty. Ta subwencja nie zapewnia całkowicie. Tylko i wyłącznie, muszę Państwu powiedzieć, w szkołach niepublicznych są klasy kilkunastoosobowe. I to, że akuratnie wójt w tym momencie, w tym trudnym okresie, zarówno dla budżetu Skarbu Państwa, jak i gminy, wydał te wytyczne. Oczywiście wytyczne mogą się zmienić. Z czasem będzie polepszy się sytuacja, wójt może równie dobrze cofnąć te wytyczne, które wydał.
Troszeczkę chcę prostować cały czas. Już wcześniej wójt mówił o pensjach. Miało być o dzieciach, ale o pensjach. cztery tysiące dwieście nauczyciel dyplomowany. Nie chciałbym, żeby moi nauczyciele dyplomowani przyszli do mnie i powiedzieli: dyrektorze, gdzie są te pieniądze, których nie dostajemy, bo tyle nauczyciel nie ma pensji. Tu pan mówisz o konsolidacji klas, że jeżeli dwie klasy skonsolidujemy, to jest oszczędność dwóch etatów, czyli dzieci mają trzydzieści sześć godzin w jednej klasie, bo jeżeli skonsolidujemy pierwsze klasy, to trzydzieści sześć godzin musi zostać, bo etat jest osiemnaście godzin pensum nauczyciela. Ja wiem, że średnio na oddział przypada jeden przecinek sześć etatu, a w klasach młodszych tych jeden przecinek trzy to nawet tyle nie jest, także to też nie dwa etaty. I, i też szkoły niepubliczne, kilkunastu uczniów podaje się za wzór, a tu chcemy robić masówkę. Jeżeli posłuchamy, poczytamy, pooglądamy w telewizji gdzieś tam jeszcze, to z których szkół uczniowie są pierwszymi laureatami, w głównych krajowych konkursach zajmują pierwsze miejsca, w niepublicznych, bo tam są lepsze warunki. No, ma-, mamy publiczną szkołę, bo jest utrzymywana z subwencji. I no niestety jesteśmy w gorszych warunkach. I czemu mamy jeszcze gorsze warunki stworzyć innym?
Naprawdę prosimy, żeby wycofał tą decyzję. Prosimy, tylko prosimy, nic więcej. Wójcie, my się nie przyszliśmy tu z tobą kłócić, rozliczać ciebie za subwencję, czy trzydzieści trzy, czy trzydzieści pięć procent, czy sto procent.
Ktoś tutaj, jak zabraknie na prąd, zabraknie na węgiel, my się tam zjawimy. My się tam zjawimy. Naprawdę, obiecuję, że się tam zjawimy. Nie interesuje nas to. Wójt ma, wie, w co się wójt pakuje, wie wójt, co ma na głowie, wie, komu musi zapłacić, wie, ile kosztuje utrzymanie szkoły. Nas to nie interesuje, wójcie. My jesteśmy rodzicami. My prosimy, żebyś, wójcie, cofnął tą swoją decyzję.
Rady. Jest dyrekcja szkoły. Zbierzemy się jeszcze raz wszyscy w przyszłym tygodniu i trzeba temat przetrzepać. No, trzeba temat przetrzepać i, i to rozmawiać szczerze. Czy to, czy takie rozwiązanie, czy takie i ostatecznie postanowić w tej materii. Tak, takie, takie jak tutaj sugestia jest.
Prosilibyśmy, żeby było pozytywnie. Może jeszcze wypadałoby się jeszcze raz spotkać z rodzicami e, tych klas, które to dotyczą, no bo e, chodzi o pierwszą i e, czwartą i, no i powiedzieć, jaka decyzja jest. E, myślę, że co do pierwszej klasy, e, to może faktycznie e, jest za liczna klasa, może jest e, za szybko tak liczne klasy robić. Co do czwartej klasy, to, to są już starsi.
Nie mówić jako matce, które dziecko wymaga więcej wysiłku. Właśnie to w czwartej klasie, nie w pierwszej.
Wymaga więcej, tak, tak.
Bo te maluszki idą z taką euforią do szkoły, że one są trzy razy chętniejsze do nauki. Proszę mi tego nie mówić.
Tak, ale te dzieci przyduszone, które sobie nie dają radę, to kto im pomoże w grupie dwadzieścia sześć?
Ale to to im pomoże, no ja mówię, to samo.
Jak one idą chętnie, ale jak one są przyduszone, nie wszystkie sobie dadzą radę.
No. Wszystkie mają wszystkie być równe dzieci. Mają mieć takie klasy jak... Proszę się liczyć z naszym zdaniem. Ja nie mogę w tej chwili, widzę, ile pani Woszyńska musi włożyć wysiłku, żeby, żeby nasze relacje plus pedagog, żeby dziecko było na takim poziomie. W trójkę. A co ja zrobię przed, jak będzie klasa dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem dzieci?
Sama do nauki.
Co ja wtedy zrobię? Więc tak jak mówi pani Miterska w tej chwili dokładnie, jak mówi Mirka, że, że będę na kolanach padać, bo to dziecko potrzebuje już pomocy. A co ja zrobię w czwartej klasie? Jeżeli pan będzie taki, ja nie, nie będę mogła pytać nauczyciela, co on zrobi, jak będzie miał dwadzieścia siedem dzieci. Myśmy o to walczyli, żeby miały dzieci lepiej, zrozumcie na litość boską. Bo tak jak mówi pan dyrektor, pan dyrektor mówi tutaj jedną mądrą rzecz. W, tej, w tym całym zalewie tej powodzi. Te dzieci pójdą w świat lepiej wykształcone, te dzieci będą miały, będą miały lepsze perspektywy, te dzieci mają być naszą przyszłością, które mają dobre warunki nauki.
Kończymy. Pan wójt obiecał, że temat zostanie jeszcze raz rozpatrzony, a nam wszystkim życzyłbym tego, że po trzydziestego maju, żeby wszyscy mieli uśmiech od ucha do ucha. Włodarze i my wszyscy. Dziękuję bardzo za przybycie.